Biskupów polskich do niemieckich braci w Chrystusowym kapłaństwie. Omówiono w nim przede wszystkim historię sąsiedztwa polsko-niemieckiego, wspominano też dokładnie o krzywdach wyrządzonych Polakom w czasie II wojny światowej, ale wspominali też biskupi polscy w tym liście o tak zwanych wysiedlonych z ziem zachodnich i granicy na Odrze i Nysie, która miała być przecież, która jeszcze nie była wówczas uznana przez Niemców. I właściwie komuniści te dwa ostatnie punkty nie mogli przeboleć. Mianowicie chodziło pierwszą rzecz o to, że mowa jest o wysiedlonych, gdzie w PRL-u nie wolno było na ten temat nic powiedzieć. No i potem chodziło o uznanie granic zachodnich. Rządowi wydawało się, że to do nich, do ich kompetencji należy. I to, co jest istotne, to najpierw chciałem tylko powiedzieć, że biskupi, którzy wówczas byli na soborze, było ich 36, to oni właśnie ten list podpisali. Tutaj mamy ostatnią stronę tego listu. On w sumie w takim druku liczy 11 stron. I to, co jest najistotniejsze i na co chciałem zwrócić uwagę, to końcówka tego listu. I brzmi ona tak. W tym najbardziej chrześcijańskim, ale i bardzo ludzkim duchu wyciągamy do was, siedzących tu na ławach kończącego się soboru, nasze ręce oraz udzielamy wybaczenia i prosimy o nie. A jeśli wy, niemieccy biskupi i ojcowie soboru, po bratersku wyciągnięte ręce ujmiecie, to wtedy dopiero będziemy mogli ze spokojnym sumieniem obchodzić nasze milenium w sposób jak najbardziej chrześcijański. Chciałem zwrócić uwagę tutaj na to jedno zdanie, o którym powiem szczerze, do momentu przygotowywania tego wykładu nie wiedziałem, że ono zupełnie inaczej brzmiało. Bo w naszym przekonaniu, w naszym pamięci ciągle jest to zdanie przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Natomiast w oryginale ono brzmi tak, jak zostało tutaj Państwu wyświetlone. Udzielamy przebaczenia i prosimy o nie. I w niemieckiej wersji wir gewähren Vergebung und bitten um Vergebung. I to jest zupełnie inne znaczenie. Dlatego, że jeżeli weźmiemy pod uwagę udzielamy przebaczenia, to Polacy stawiają siebie i biskupi na, można by powiedzieć, takim wyższym poziomie, a Niemcy są postawieni w pewnej zależności, że my udzielamy wam, waszym obowiązkiem jest również przede wszystkim o takie przebaczenie prosić, ale my też przebaczamy.
Oczywiście tę zmianę dokonali komuniści, tej zmiany, tej interpretacji. Tak poszło do prasy, tak poszło do radia. Nie było wtedy żadnych internetów, żadnych innych środków społecznego przekazu, które mogłyby w jakiś szeroki sposób interpretować to, czy w ogóle wyjaśniać. Kościół też nie miał dostępu do różnego rodzaju tych środków, więc w takim, można by powiedzieć, zniekształconej formie to przeszło. No, nie muszę chyba mówić, że atakowano prymasa bardzo, cały zresztą episkopat, ale jego najbardziej. I oczywiście muszę tylko dodać, że o całej sprawie wiedział Watykan, dlatego że był poinformowany, kiedy biskupi byli i zresztą sam papież, jak i strona ta watykańska, strona dyplomatyczna o wszystkim wiedziała. Tutaj mamy po lewej stronie od Państwa patrząc właśnie arcybiskupa Kominka, który, tak jak wspomniałem, najprawdopodobniej był i na pewno tłumaczem, ale też wielkim orędownikiem tego listu. Tak jak wspomniałem, prymas był bardzo mocno atakowany i podważano zaufanie do niego samego i do episkopatu i to się w jakiejś części, a może i dłużej udało. Dlatego, że można by teraz zapytać, a dlaczego taka była negatywna odpowiedź czy negatywna reakcja ze strony i katolików, i ze strony komunistów. No, odpowiedź jest złożona, szczególnie gdy chodzi o katolików, bo propaganda zrobiła swoje, a poza tym chyba nie byliśmy dobrze czy dostatecznie przygotowani do tego gestu. I dla prymasa najbardziej takim przykrym zdarzeniem było to, że biskupi niemieccy nie odpowiedzieli w taki sam sposób. Dlatego, że w ich liście nie pojawiło się słowa prosimy o przebaczenie, nie pojawiły się słowa dotyczące zachodnich granic, bardziej pojawił się żal dotyczący wszystkich tych wysiedlonych, którzy według ich mniemania musieli opuścić swoją ojczyznę czy tereny ojczyste. Kardynałem wówczas, czy przewodniczącym konferencji episkopatu Niemiec był kardynał Deffner i do niego najbardziej czuł prymas żal. Tym bardziej, że oni mieli pewne kontakty i pewne rzeczy ustalali już przed napisaniem tego listu. Kardynał Wyszyński spotkał się z nim dopiero gdzieś po 5 latach i tutaj zapisałem słowa, które on wypowiedział osobiście do niego. Muszę jego eminencji przyznać się całkiem szczerze, że odpowiedź niemieckiego episkopatu na nasze orędzie Rozczarowała nie tylko Polaków, ale i opinię publiczną. Także z całym przekonaniem mówię, że prymas był bardzo, bardzo tutaj, można by powiedzieć, rozżalony i miał bardzo bardzo dużo pretensji do biskupów niemieckich. Tak jak wspomniałem, ten atak był dosyć mocno zmasowany, gdy chodzi o osobę prymasa, ale dzięki Bogu już w styczniu 1966 roku nieco te ataki się zelżyły ze strony przede wszystkim pana Gomułki i zaczął już nie nazywać prymasa zdrajcą, tego, który powinien być sądzony przez polski naród, ale zaczął już łagodniej o tym mówić. Prawdopodobnie chodziło też o to, że zbliżają się uroczystości milenijne i zresztą też chcieli swoje ugrać, gdy chodzi o uroczystości uczczenia państwowości naszej ojczyzny. I prymas w geście takiego pojednania pisze list napisał długi list do Gomułki i między innymi takie słowa. Był to zarzut dla nas bardzo bolesny i niezgodny z powszechnie znanym stanowiskiem, jakie wszyscy biskupi bez wyjątku zajmują od początku. Wytrzymać spokojnie to wszystko, co od szeregu miesięcy, ba nawet od lat, prasa krajowa wypisuje na mój temat, nie jest rzeczą łatwą. Człowiek czuje się sponiewieranym, pokrzywdzonym przez kłamliwe zarzuty i naświetlenia. Pozostaje tylko milczenie i świadomość wielkiej niesprawiedliwości, jakiej może doznać człowiek we własnej ojczyźnie, której służę całym życiem według najlepszego rozumienia swego. Oczywiście tu był, całą gorycz też wylał w tym liście prymas. I oczywiście Gomułka nie pozostawił tego listu bez odpowiedzi, bo równie długi list napisał i między innymi takie słowa, które były bardzo tak można ubliżające dla prymasa. Prasa nasza nikogo nie napada, pisze Gomułka, nikogo nie poniewiera, jak to bezpodstawnie utrzymuje ksiądz kardynał. Kłamstwo i obłuda należą do złych cech człowieka. Ksiądz kardynał zapomniał o tym, kiedyż wreszcie ksiądz kardynał zacznie myśleć kategoriami odpowiedzialności za swoje słowa. Gdy chodzi o prymasa, to oczywiście on właściwie na sobie nie odczuł potem tego już takiego, można by powiedzieć, takiej odwilży, dlatego że cały czas był oskarżany, atakowany już wtedy osobiście o fanatyzm, o obłudę religijną, o obalenie, chęć obalenia komunizmu.
I nawet kiedy prosił o paszport na początku 66 roku do Rzymu, ponieważ były tam uroczystości milenijne wśród Polonii, to tego paszportu niestety nie otrzymał, bo tłumaczyli, że szkalował Polskę gdzieś tam na zachodzie i dlatego nie mogą tego paszportu jemu wydać. I aby zakończyć ten wątek, warto zacytować napisane z satysfakcją słowa prymasa w zapiskach milenijnych. I pisze prymas tak. W 1956 roku było dwóch, Gomułka i Wyszyński. Dzisiaj pierwszy idzie w dół, a drugi zwyżkuje. Tak zakończył całą batalię nasz wielki prymas. I teraz przechodzę do strajków sierpniowych, do tego drugiego momentu, który też wzbudził pewien niepokój, no i nie tylko w stoczni, ale w całej ojczyźnie, bo chodziło o to słynne kazanie. Ale zanim do tego dojdę, to najpierw chciałbym naświetlić sytuację, jaka miała miejsce. Państwo ją znacie, bo niektórzy z nas przecież to przeżyli, a gdy chodzi też o różnego rodzaju reportaże czy filmy, to też mamy do tego dostęp. Ale ja chcę pokazać, jak prymas to widział, jak prymas to przeżywał. Wiadomo, że rok 80. cała Polska prawie strajkuje przeciwko władzy komunistycznej. I według mojej oceny, mojej osobistej, po zapoznaniu się z tymi zapiskami, prymas zachował się wobec całej tej bardzo złożonej sytuacji politycznej i gospodarczej naszego kraju niezwykle dojrzale, jak przystało na prawdziwego męża stanu, który patrzy w przyszłość i jest świadomy zagrożeń, które mogły dotknąć Polskę, zarówno ze strony wewnętrznej, jak i zewnętrznej. I z całym też przekonaniem po analizie jego notatek stwierdzam, że najbardziej chyba podczas tych ostatnich dwóch lat życia Stefan Wyszyński dał największe świadectwo temu, co wypowiedział przed swoim uwięzieniem, co stanowi motto naszego spotkania: kocham ojczyznę więcej niż własne serce. W lipcu prymas pisze 80 roku, jest świadomy tego, że jest bardzo w Polsce źle. Z kraju przychodzą przykre wiadomości o stanie pogody, o podwodnionych polach żniwnych, na których nie można pracować. W lubelskiej przemysłowej bazie kilka zakładów strajkuje, nie wyłączając kolejarzy. Tak gorąco prosiłem pana Gierka w ostatniej rozmowie przed wyborami, by stworzyli luzy dla społeczeństwa w czasie wyborów, by partia odstąpiła od monopolistycznej wyłączności, by dać jakąś satysfakcję i dopuścić do odpowiedzialności za bieg życia. Nic z tego.
Na początku sierpnia 80 roku rząd zdawał sobie sprawę z powagi sytuacji w kraju. Pojawiły się też starania, by prymas powrócił z urlopu, na którym kilka dni był, do Warszawy, dlatego że uważano, że on może tylko uspokoić kraj. I strajki niestety zalały cały kraj, a prymas zapisał pod datą 5 sierpnia: chciano zablokować Medykę, Pilawę i Kutno, ale pan Aristow, ambasador ZSRR, złożył oświadczenie panu Gierkowi, że ZSRR zastrzega sobie prawo odblokowania dworców, bo przyspawano lokomotywy do szyn. Władze pertraktowały z robotnikami i uznały przedstawicielstwa robotników. Fala strajków objęła 41 województw. Jest grupa opozycyjna, która jest gotowa ogłosić interrexem prymasa Polski. Dla mnie nie do przyjęcia. Wszystko powiedziałem panu Gierkowi przed rokiem. Trzeba zmienić skład niemego Sejmu na Sejm fachowców. W partii jest dezorganizacja. Pan Gierek jest załamany. Nie jeden raz prymas uświadamiał rządzących, że prymas Polski nie dąży do objęcia władzy, bo to jest niezgodne, jak pisze, z jego powołaniem. I również w kołach episkopatu takich dążeń nie ma, bo niektórzy szeptali, że takie zakusy u prymasa czy u innych biskupów się pojawiły. Wiele razy też prymas wspomina w zapiskach o przemówieniu pana Gierka do robotników, w którym zdaniem prymasa Gierek się posunął za daleko. I przeczytam fragment, który o tym mówi. Prymas pisze: pan Edward Gierek pozwolił sobie na pogróżki wobec robotników. Byłaby to najgorsza przysługa dla rozwiązania sprawy. Gdy przed rokiem ostrzegałem pana Edwarda Gierka przed następstwami obecnego stanu rzeczy, koloryzował sytuację ekonomiczną. Dziś przyznaje się do błędów, jakkolwiek nie wszystko jest winą rządu czy partii. Pan Gierek był człowiekiem dobrym, narodowo usposobionym, ale miał zbyt małą wiedzę ekonomiczną, by ocenić skutki przeinwestowania za pożyczone pieniądze. Dziś szuka się rozwiązań, ale ich nie widać. Liczą na Kościół, ale ludzie Kościoła nie mogą stanąć okoniem przeciwko postulatom robotników, gdyż te postulaty są słuszne. Dziś idzie już nie tylko o przysłowiową kiełbasę, ale o postulaty społeczne, o związki zawodowe i polityczne.
Prymas był zdania, że po swoim wypowiedzeniu Edward Gierek powinien dobrowolnie ustąpić, gdyż pogróżki pod adresem społeczeństwa, to są jego słowa, odebrały mu definitywnie zaufanie w narodzie. I pisze dalej, byłoby lepiej, żeby sam ustąpił dobrowolnie, zwłaszcza po swoich pogróżkach, które były przez społeczeństwo odczytane jako pogróżki wobec ludzi szukających rozluźnienia obroży. Tutaj oczywiście znamy te relacje z tych strajków. Tutaj głównie przedstawiam czy pokazuję to, co działo się na Wybrzeżu. Zresztą to jest, tak jak wspomniałem, bardzo dobrze udokumentowane. Ale chciałem wspomnieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy, mianowicie, że Gierek w tych krytycznym dla siebie momencie bardzo zabiegał o spotkanie z prymasem. I tutaj takim pośrednikiem czy mediatorem był pan Stanisław Kania, który zajął potem jego miejsce na fotelu pierwszego sekretarza. I prymas nie bardzo chciał, to znaczy on się wahał wewnętrznie i pisze tak. Jest zbyt wiele niewiadomych, by taka rozmowa miała miejsce. I sam siebie pyta w zapiskach, czy spotkać się z Edwardem Gierkiem? Są racje za i przeciw. Do spotkania doszło i to bardzo taki, można by powiedzieć, podziwiam prymasa, 25 sierpnia. Tego dnia miał jechać do Częstochowy, wygłosić kazanie. Zdawał sobie sprawę, że będzie go słuchała cała Polska, ale i świat. I rzeczywiście się na to zgodził i doszło do tego spotkania i pisze na ten temat w taki sposób prymas. Przyjechaliśmy do Natolina, gdzie przed domem stał Edward Gierek, bardzo zdeterminowany i wybitnie zmęczony. Wyjaśnił, że dom w Natolinie nie jest przygotowany i prosi do swojego prywatnego domu w Klarysewie. W Klarysewie była jego taka willa, ona jest rządową willą i tam mieszkał razem ze swoją żoną, z rodziną. Wobec czego przyjechaliśmy z Natolina do Klarysewa, do Klarysewie to jest, przepraszam. Tutaj rozmowa trwała półtorej godziny. Pan Edward Gierek zaczął: pragnę przedstawić księdzu prymasowi sytuację, jaka jest w Polsce, by ksiądz prymas miał obraz sytuacji, jak rząd ją ocenia. Ocena była tragiczna.
To już nie są problemy gospodarcze, ale społeczne i polityczne. Główne tematy: wolne związki zawodowe, legalność strajku, problem wolności opinii, wykaz postulatów Komitetu Strajkujących, problem interwencji Związku Radzieckiego jako problem polityczny o dużym zagrożeniu. Największa dyskusja dotyczyła wolnych związków zawodowych, w której Edward Gierek stawał zdecydowanie w obronie monopolu związkowego. Ja byłem za samorządnymi związkami. Postulowałem wolność opinii. Dążyłem do tego, żeby przezwyciężyć u pana Gierka silną depresję, która mogłaby skończyć się tragicznie. Zastanawiał się prymas nie jeden raz, czy należy też obawiać się interwencji ze strony Związku Radzieckiego i pisze między innymi w ten sposób: uważam, że będą się bali zarzutu Polska nowy Afganistan. I pewnego dnia też w tych sierpniowych dniach odwiedził prymasa Jan Dobraczyński, to jest taki katolicki pisarz, ale jego przeszłość nie była za ciekawa. I kiedy spotkał się z nim, to wówczas prymas napisał, że pan Dobraczyński patrzył bardzo tragicznie na aktualną sytuację Polski i mówił o zagrożeniach ze strony wojsk niemieckich na zachodniej granicy i sowieckich na wschodzie. Ale prymas był zdania, że jesteśmy w powiązaniach światowych, które mogą nieco przyhamować zapędy naszych przyjaciół z prawa i z lewa. Były grupy wśród strajkujących, które czekały na wystąpienie prymasa Polski. W rozmowach z przedstawicielami rządu Wyszyński postulował, by nie używać siły wobec strajkujących i by przyjąć jak najwięcej postulatów strajkujących. Prymas zdawał sobie sprawę z tego, że komuniści patrzą, co zrobi w tej trudnej sytuacji Kościół, i pisze tak pod datą 22 sierpnia. Oczekiwanie władz na postawę Kościoła. Liberałowie by chcieli, by prymas Polski zaangażował się z poparciem po zmianie rządu. Twardoręcy oczekują ostrego wystąpienia prymasa Polski. Kończąc ten wątek strajkowy, chciałbym tylko powiedzieć, że prymas zdawał sobie doskonale sprawę z tego, że te strajki są owocem budzenia się sumienia społecznego, ale też pewną zmową społeczną, która chyba po raz pierwszy w takiej skali szerokiej pojawiła się, bo nie był to jakiś, jak pisze sam prymas, wynik walk koteryjnych w partii. To bardziej chodziło właśnie o takie obudzenie prawdziwej świadomości społecznej w narodzie. I kilka słów na temat właśnie w czasie tych strajków.